Siemaneczko. Dziś ważenie kabli. Nie jest ich dużo, ale jestem ciekawy po korowaniu, ile wyjdzie. Będę korował zwykłym nożykiem. Pordzewiałością może wymienię. Magnes neodymowy na bok. Zobaczymy, ile jest. Wiecie? Robię to jedną ręką i trochę ciężko jest. Kabli jest 566 gram, 62 nawet. Takie kabelki miękkie. Jak myślicie, ile będzie tych kabli? Na czysto. Ja obstawiam 400 gram. Dobra, będą obkorowane, to będę nagrywał. Jak Wam się podobają też takie filmiki, to dajcie znać, to będziemy częściej robić takie filmy. Będziemy rozbierać różne rzeczy elektroniczne. To ja się biorę za korowanie i widzimy się, jak już będzie wszystko oskubane i ważymy. Tak jak mówię, obstawiam 40 deko. Zobaczymy, ile będzie. To narka. Witam, ja już po korowaniu. <clears throat> Zajęło mi to 29 minut. Trochę jest tego. Tak się wydaje, ale fajnie się obierała. Pozgniatam troszkę i będziemy razem na wagę wrzucać, ok? Już jest skompresowane i wrzucamy na wagę. Zobaczymy, ile będzie. Ile zrobiliśmy. 25, 46, 69, 109, 150, Mamy 343 gramy. No, na pół godziny to też nie jest źle. Kilogram chyba u nas jest po 25. Gdzieś 90 zł zarobiłem przez 29 minut. Wrzucamy do pudełka. Pudełko już się zapełnia. Trzeba będzie jakieś wiaderko dać. I zaraz będziemy ważyć cały ten pojemnik. Zobaczymy, ile ma cały pojemnik. Tu jeszcze popatrzę. Cały pojemnik ma 1549 gram. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. Jak Wam się nie podobało, to dajcie w dół. Jutro Wam nagram puszki, będziemy ważyć puszki. Może jakieś demolki zrobimy. Mam dwie chłodnice od ciągnika jedną. Też muszę ją powycinać na aluminium. No ale to mówię, jak Wam będzie się podobało, zainwestuję w statyw do telefonu i będziecie widzieć, jak obieram, rozbieram jakieś elektronikę. I to wszystko w tym odcinku. Jak się Wam podobało, to wiecie, co robić. Narka, a ja się biorę za sprzątanie.